Jest z nami też nasz wybitny specjalista od spraw fitnessu Magdalena Jedynak, która będzie tutaj, znaczy jest już naszą kadrą instruktorską. Magda, ty dowodzisz fitnessowcami, powiedz nam, jakie będą zajęcia, kto będzie prowadził zajęcia i dla kogo one są.
E, Więc zajęcia skierowane są do wszystkich, dedykowane są dla osób pełnoletnich, e, do osób tak naprawdę nie wiadomo do którego wieku, bo zdecydowanie jest tak, że osoby, które są sprawne fizycznie długo, czyli nawet siedemdziesiąt lat, mogą korzystać z zajęć.
To korzystają z zajęć.
Zajęcia są wzmacniające, choreograficzne, taneczne, jak i rozciągające. Mamy najlepszą kadrę, naprawdę najlepszą. Jeżeli chodzi o wzmacnianie, mamy wybitnego szkoleniowca z takiej międzynarodowej szkoły fitness, Karolinę Libelt, która prowadzi zajęcia z typu body art, body and mind.
Nie ukrywam, że Karolina jest rozchwytywana przez wiele klubów w Polsce, prawda?
Zgadza się. Zgadza się. To jest, jest.
A jest u nas w Gdyni, w Energy Clubie.
Właśnie w tej chwili prowadzi zajęcia, trening funkcjonalny, który jeżeli chodzi o Trójmiasto, będziemy mieli drudzy. Jeszcze w jednym klubie tylko w Trójmieście znajduje się, znaczy będzie w grafiku trening funkcjonalny. Do tego mamy Krystiana Kwidzińskiego, fenomenalny tancerz, przez dziesięć lat trenował taniec towarzyski.
Dokładnie.
No i wielu, wielu, wielu innych. Jeszcze mogłabym wymieniać wiele, naprawdę.
Także zapraszam na zajęcia. Reszta informacji na stronie klubu energy myślnik club kropka p l i zapraszamy na zajęcia.
Zapraszamy.